Życie to niekończący się taniec. W rytmie marzeń i wyzwań. Każdy krok, każdy gest to szansa na odkrycie nowych horyzontów. Patrz, jak kwiaty rozwijają się w słońcu. Ich płatki otwierają się na świat. Tak samo my, ludzie, możemy się rozwijać. Odkrywać swoje talenty i pasje. Wsłuchaj się w szum wiatru na szczycie góry. Tam, gdzie chmury splatają się z niebem. To miejsce, gdzie granice przestają istnieć, a marzenia stają się rzeczywistością. Życie pełne możliwości to podróż. Bez mapy, bez wyznaczonych ścieżek. To tworzenie własnej historii. Z odwagą i determinacją. Niech Twoje serce bije w rytmie marzeń. Niech Twoje oczy świecą jak gwiazdy. Bo życie pełne możliwości to najpiękniejsza podróż, jaką możemy odbyć.